Początek to mamy teściki Fendta 942. 6 metrów talerzóweczka, bednarka. Na GPS-u. Z Agrolmetu maszyna. A to tak do 16 by trzeba było rozpędzić. To jest 9 litrów silnik, tak? Smok. No i oleju więcej wchodzi niż do Zetora do skrzyni. Zwolnica akcji Obiby. Łącznik hydrauliczny, a łącznik niedużo większy. Dłuższy jest trochę jak w tym. Jak u mnie w T6, ale jakoś tam gabarytowo większy to dużo nie jest. Hydrauliki pewno z 10. To wszystko na kategorii trzeciej mi się wydaje. Siedzi. Na dole kula. Kabina na poduchach. I odciągi w automacie. I fajna maszynka. O kurde, regulacja ciśnienia. Chyba, że nie. Czy do czego to mamy? Bo tutaj wentyl nie jest. Ale nie, tam jest regulacja ciśnienia faktycznie. Z przodu też? To on ma regulację ciśnienia w kołach też, tak?
Tak, no.
No widzę właśnie, że to... No to ja nie oglądałem nigdy. Tutaj masz od Bednara blokadę od...
Blokady, zawory, wiesz, jak założony, złożony, czy dyszel, czy ten, czy jak złoży się do góry, nie? Żeby się czasem jej nie przyszło do głowy rozłożyć po drodze, nie?
Żeby ten, czy nawet do odpinania, nie? Ja sobie też zawory...
No. Ale ja jak odpinam, to opuszczam całość, wiesz? Rozkładam normalnie i ona sobie tak stoi, nie?
Najlepiej.
Bo jest najwygodniej, siłowniki nie dostają, opony nie dostają, nie?
Bo to jest 6 metrów, nie?
Tak.
No to moja piątka to wiesz...
Ten?
Nie ma co robić, nie ma co robić.
Nie ma co robić. Musiałby dwie takie złożyć.
Aha, to jest Bednarowski, bo mówię ten...
Landa zapiął i po samą ramę.
Bednarowski mówię silnik, bo siewnik ten do poplonów.
Głębiej ją możesz puścić. Co? Głębiej. Nie, bo się przypycha, wiesz, bo jest po głęboszu, nie? Jest dużo ziemi. Jak jedzie 15 na godzinę, to je pod ramę, nie?
Mhm.
Bo talerze witają, wiesz, do tego co robić. No.
I tutaj takie rozwiązanie w Bednarku. Nie oglądałem jeszcze tego Bednareczka.
Od granicy od razu.
Słuchaj, i teraz tak, ty masz go teraz w tym TMS-ie?
No.
Że ty mu zadajesz tylko prędkość tam joyem, tak? A on już sobie sam obroty dobiera.
No teraz już ma 14.
Jaką masz prędkość mu zadaną?
13, 12,5.
Czekaj, bo muszę tu patrz, o, widzisz?
Zapycha się?
No już jest, bo jest ustawiona na 8, nie?
Zapycha się, no za pulchno jest.
W rzeczywistości, wiesz, wchodzi, a jest dużo ziemi i...
No, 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 no.
O kurwa, ty kogo by mi się przydał drugi do Waltry?
Kogucik sięgnij.
Tylko nie wiesz.
<laughs> I zaślepka.
Bo jak się dogadamy, to co ja założę?
A, <laughs> to tyle to tam ten się da.
O, Przodkowi zaraz tu przy granicy przejedziemy.
Koguć. Jak najbardziej. Ja teraz nie wiem też co tu kurde ten.
Kurwa, co tu się tu zapchało, ty?
Co?
Czym żeś tu jeździł?
Głęboszem Bartek robił i mu się, wiesz, jo.
Bednarem? Ty, no i ten.
Ty, ale kurwa...
Czekaj.
A patrz, 60 litrów na godzinę. Bo on pokazuje to, tak?
Nie, a to masz ten czas on ci godziny pokazuje.
A godzin tyle ma. A ja myślałem, że o ten.
Tam spalanie ci pokazuje.
Ile pokazuje?
Zaraz 20, 30, 33. Widzisz ten ostatni?
Widzę, 24. Nie, ostatni gdzie widzisz ostatni? Aha.
Tutaj o.
40, 60.
I 65 nawet pokazuje godzinę.
Mhm. No toż kurde, nie? 9
Ty, no ale
To
litrów piec.
9 litrów, no.
musi ciągnąć, no.
9 litrów piec. Nagramy. Co, Paweł, na hamów nie przyjeżdżasz tym? John Deere'kiem? W poniedziałek? Mają być w poniedziałek.
Jak go nie sprzedam, to ja.
<laughs>
Do poniedziałku chyba go nie sprzedasz.
Tutaj możesz sobie, tak jak masz u mnie na przykład, nie? W tym małym, że możesz sobie programować tutaj różne rzeczy na tym. Ja na przykład sobie, bo ja mam hydraulikę, na przykład czerwone gniazdo mam tutaj, nie? Zaznaczone. No i wtedy jak do podnoszenia masz na hydraulice, tak jak tutaj byś miał koła, no to jest niewygodnie, nie?
Mhm.
A na przykład mam możliwość, że sobie przeprogramuję tu i na przykład tu sobie zrobię opuszczanie, a tu sobie zrobię podnoszenie.
I ona sekundę sobie ustawisz i się...
I wtedy z hydrauliki, wiesz, mogę funkcyjnie sobie tutaj, wiesz, przerzucić, gdzie mi się podoba.
Funkcyjna, no.
Tu zostaje, ale wtedy mogę sterować również z tego, nie?
Mhm. Ale ogólnie, a tam jeszcze, a te z tyłu?
To są właśnie te plusy.
To też od jakiś tam...
Z tyłu to masz na przykład do cofania, że jak go przyciśniesz i położysz joya w bok, to on ci zmieni kierunek jazdy, nie?
Mhm. Na bok tu jest.
A tutaj to, co masz, to on ma tutaj na tym.
Mhm, mhm.
Tu ma zaznaczone 4, 3, 2, 1, nie?
A to jest, Mateusz, patrz.
To jest to.
To jest ta agresywność.
A, no.
I tym, o właśnie.
To masz ten języczek z tyłu? No to to jest to.
Tak, to. To jest ta agresywność, którą ustawiasz, jak joystick reaguje, nie?
No.
Mhm.
Czyli wiesz, naciśnie...
A że ciśnienie
Ciśnienie na skrzyni, no.
No.
zwiększasz, no większe ciśnienie szybciej ci przyspiesza.
Dokładnie.
O.
Ten, a jak to jest, że oni też tam coś mówią, że żeby tego Vario nie uszkodzić czy coś, że nie można hamować jakby tą skrzynią, tak?
Tym nie ściągasz. Od hamowania masz jak w każdym samochodzie.
No.
O, hamulec, nie?
Hamulec. I on wtedy sobie zwolni?
I on wtedy sobie zwolni, możesz go zatrzymać do zera, nie ma najmniejszego problemu, nie? A jak będziesz hamował właśnie joystickiem, no to
Mhm. Ale wiesz,
Jak jeszcze będziesz hamował na pierwszym, drugim zakresie, to się może nic nie stać, ale będziesz jechał na czwartym, będziesz miał 450 barów w skrzyni i
oni, dokładnie.
no, w
shamujesz i zrobić się kurwa
Oni mówią, że...
drugą, bo to przeciwciśnienie się robi, przeciwciśnienie się robi.
650, no i można wtedy skrzynię rozpierdolić.
Oni też mówią, że najgorzej jest ten.
I dążył do tego jak najmniejszego spalania, nie?
No dokładnie, no bo ciągle będzie jakby korelował tą prędkością obrotową silnika.
My czasami mamy to, że... Tak.
A jaka jest waga tego silnika?
My
Wie pan coś?
w granicach, znaczy mówię tu bez obciążników tego co jest, w granicach 11 900, dobrze pamiętam?
Mhm, 12 ton. To tak jak on tutaj jest, to on ile tam ma z 15?
No plus masz ile? No i tu masz 2,5, 2,5 masz z
No 2,5 na mordzie
To prawie
przodu i po
masz i
15 ton, no.
tonie chyba masz w kole, ja?
po tonie w kole to masz
Po tonie w kole, no.
A to bez jeszcze bez kół, te 12.
4,5 tony. To jest goły.
Bez kół.
Nie wiem dokładnie katalogu, trzeba spojrzeć, ale to tak mniej więcej.
Coś plus minus 16, 17 ton.
No to ze 17 ton, 17 ton.
17.
16,5, 17 ton.
17, no.
17 ton.
Kurde.
No tu mamy ponad 400 koni, to masa też musi być.
To jak on by się utopił, to cała wioska by wyciągnąć.
Co z tego, że będziemy mieli dużo mocy, jakiej nie przeniesiemy, nie?
To mało by było ciągników w Polsce pewnie, żeby go...
No. To 900 opona to raczej tak ciężko, kurczę. Ale kabina...
No jak mamy serię 1000, czyli taki największy ciągnik kołowy, co ma tam 507 koni, to mamy masy takiej operacyjnej w granicach 20 ton.
Mhm. Koło 20 ton, ten 10,50 to jest, tak?
Problem z trakcją jest, nie?
10,50.
10,50.
Gąsienica jakby była, to...
Mhm. No i tam Paweł mówił, że w tej 10,50 jest 12 litrów man, tak?
Ale przenosi, nie? 12 litrów, 12 tam z groszem, nie?
A tu jest tam 9 coś, tak?
9-litrowy ma.
9 litrów. A 700 i 800 teraz już na manie wychodzą?
800 już nie będzie,
Nie będzie.
Aha.
dlatego nawet nie ma nowego podłokietnika. 700 nowa Gen 7 ma silnik 7,5 litra. To jest silnik opracowany na bazie SISU.
Mhm.
Tak jak w kombajnie.
Ale to jest Deutz czy MAN?
To jest na bazie SISU.
Akko, okej. Akko, Akko, okej.
AGCO SISU, dawny SISU, no to jest taki stary pancerny silnik SISU, no.
Mhm, mhm. To będzie w 700. I 700 teraz do 728 są?
700, no. 728 i tam jest mocy maksymalnej 303 lub 5 koni, 303 konie.
I potem już wchodzi dziewiątka i 10.
900 i 1000. 800 jeszcze tam mamy jakieś sztuki, ale to jest na starym podłokietniku, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli ogólnie Fendt się wycofał z silników Deutza, można powiedzieć.
Tak. Tak.
A 700 co będzie miała?
A kiedyś
7,4 litra silnik?
7,5 litra.
A 7,5.
Siódema.
O.
I to samo co dwa.
Czyli co, to są ostatnie sztuki ósemki teraz, co będziecie mieli.
Dokładnie tak.
To co jest, więcej nie będzie.
Mhm.
Więcej nie będzie.
To stoją chyba co, 1 826 i...
I ostatnio 828 sprzedało, zostało 826 i 828 po sztuce.
No kurczę, proszę. Idę jeszcze.
Się spieszyć.
To zależy kto czego oczekuje.
Zależy kto czego oczekuje, nie? No bo ten podłokietnik tutaj to jest petarda, kurde, nie?
Ale
No, bo temu różni się sporo, nie?
<laughs> Znaczy ja nie, ja siedzę pierwszy raz i pierwszy raz miałem okazję, wiesz, w TMS-ie czymś w ogóle tam się przejechać z boku, kurde, petarda.
Nawet samym designem.
Jeszcze zaraz nagram.
Nie ma problemu. Ja Pawłowi wyślę, to Paweł wam wyśle, nie? Najpierw. <clears throat> No kurde, fajnie. Fajna maszyna. Musimy jechać zaraz, bo ja jadę wapnować do kolegi. Mam nadzieję, że tam w 50 minut się wyrobię. Balast z przodu ma, z tego co tutaj panowie mówią, 2,5 tony. W okolicach 16-17 ton, bo on tam sam waży 11,5 czy 12. Trzeba było w katalog spojrzeć. Od masy standardowej dociążony 2,5 tony z przodu i dwa razy po tonie w kołach. 2,5 tony z przodu. 942 na Vario. Talerzówka się mocno zagłębia i trzeba trochę zwolnić, bo jak 15-16 na godzinę to nie nadąża przerzucać. Kurczę, jest uprawione na głęboko, to było uprawione tym Bednarem, Terralandem i jest ten. I właśnie w ten sposób to wygląda. Także nie będziemy już tutaj jakby dużo czasu spędzać z tego względu, że ja muszę jechać do kolegi, bo jestem umówiony na wapnowanie, ale parę rzeczy mogę powiedzieć. Silnik ponad 9 litrów, to co ja się dowiedziałem, pierwsza moja okazja, gdzie miałem możliwość jeżdżenia no z boku, co prawda, no ale jakby zasada działania tej skrzyni trochę tam jakby człowiek ją poznał, właśnie to jest to, czego no brakuje mi, czy brakuje. Jestem bardzo zadowolony z New Hollanda, że w ogóle udało się coś kupić, no bo dla mnie przesiadka z Zetora to jest przepaść. Natomiast no tu jest zajebiste to, że ten ciągnik, z tego co i się słyszy, no powinien być mega oszczędny. Zadajesz mu prędkość i on non-stop ciągle wachluje jakby obrotami silnika. Zadajesz mu 15 na godzinę i on będzie właśnie schodził do 1000, tam podejrzewam 200-300 obrotów. Pewno też gdzieś da to się ustawić, jeżeli chodzi o ten cały podłokietnik, to jest kosmos, żeby to ogarnąć, to też pewno trochę czasu trzeba było. No ciągnik na nawigacji, to już bym powiedział, no taki standard na te czasy. Ale właśnie zastanawiam się też to, może wy mi powiecie, jeżeli chodzi o funkcję TMS. Jeżeli ta funkcja jest wyłączona, to rozumiem, że nie wiem, zakładamy mu limit, do którego on się będzie rozpędzał, tak? Czyli na przykład zadamy mu 10 na godzinę bez TMS-a, tak ja to rozumiem, i wtedy obroty silnika będziemy wbijać w całym zakresie, czyli tam od 800 do, nie wiem, 2000 czy 1900, więc trochę tak nie wiem, po co jest ta funkcja jakby w takiej skrzyni. Jeżeli jest TMS, no to wiadomo, że powiedzcie mi, do czego taka skrzynia, do czego by można było tego używać, bo tak nie mogę sobie na szybko wymyśleć, w jakim jakby celu by to miało być, ale wy mi na pewno powiecie, może do jakiegoś utwardzania, zagęszczania, nie wiem, jakichś kurde podbudów na budowach, może to się przydaje, no bo normalnie no to wszystko i tak na TMS-ie, czy sterowanie nogą, czy Czy z joysticka, zadajesz mu prędkość i ciągnik będzie na pewno mega oszczędny. Zresztą w New Hollandzie ten GSM no tylko tyle to działa podobnie, tylko to działa na skrzyni Dynamic Command na stopniowej i to jest właśnie, kurde, ta bolączka, że jak on się trochę zmuli, nie robi tego płynnie, zrzuci wtedy dwa biegi, to jest i tak bardzo fajne, nie? Ale w ciężkiej pracy nie używam tego, a tutaj jednak w ciężkiej pracy zero szarpnięć, ura, bajka po prostu, nie? No a jeżeli chodzi o wygląd takiej rzeczy, no to chyba nie ma co o czym w ogóle mówić. To jest kurna kosmos po prostu. No, także my lecimy zaraz wapnować. Co tu mogę powiedzieć jeszcze, co się dowiedziałem? Że w ósemki będą wycofane. Tutaj przedstawiciele mówią i że będą tak 724, 728, tak? Tam była niedawno chyba jakiś czas temu premiera. Będzie Fendzik i na jakimś silniku 7 coś litra i będzie co? I będzie, ósemki będą wycofane na rzecz dziewiątek, 9-litrowy silnik i dziesiątka, 1050, 500 koni, dwunastka. Także trzymajcie się, siemano.